Wszystkim, z tej strony Manta. Zapraszam na zagrajmy w Dishonored. Czy to jest Dishonored? Dishonored jest to dynamiczny FPP akcji osadzony w XIX-wiecznym klimacie. Grafika powstała na silniku Unreal Engine 3. No, grafika nie jest najmocniejszą stroną tej gry, ale warto zauważyć, że każdy nasz dokonania w grze, czy będziemy zabijać, czy będziemy zostawać wrogów, to wszystko wpłynie na zakończenie gry. Dobra, w Dishonored wcielamy się w rolę Corvo, ochroniarza cesarzowej, <clears throat> zamordowanej w zamachu stanu. Nasz bohater zostaje wyrobiony w morderstwo i oczywiście będziemy chcieli zmyć nasze winy, ukarać sprawców morderstwa królowej, no i dalej się okaże, co przyniesie nam fabuła. Zapraszam. Tutaj nagrywam właśnie grę, sprawdzając, jak po prostu chodzi, czy dobrze jest ustawiona. W opcjach wam pokażę moją grafikę, ustawienia grafiki. Jak widzicie, pole widzenia mam na 90%, szczegółowość tekstu duża, szczegółowość modeli też duża, promień świetlny włączony, tryb aliasingu FXAA i szczurze cienie włączone. No, zaczynamy nowa gra. Poziom trudności ustawił na normalny, czyli domyślny jak w każdej grze. Jasność no jest ok. Może jeszcze trochę rozjaśnię, żeby na YouTube było lepiej widoczny. Tak. Denver Tower, ok. Powrót do domu. Właśnie wróciłeś z trwającej kilka miesięcy podróży, podczas której odwiedziłeś inne narody w cesarstwie, aby poprosić o pomoc w <clears throat> sorry, ludziska, aby poprosić o pomoc w prowadzeniu Poradzeniu sobie ze szczurą zarazą. Musi przekazać ich dyplomatyczną odpowiedź cesarzowej, wobec której służysz jako Lord Protector, czyli ochroniarz.
Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near. But there is no one else, and the spy master was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news.
Rzeka Warhaven.
Steady hand. That's it. Watch it.
Czyli widać z progu, że królowa czuje coś do nas trochę więcej niż relacja pracodawca-pracownik, że tak powiem.
Casting off. We're away. Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way.
No i się nie dziwię, tak? Ochroniarz to jakaś w sumie bliska osoba.
A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us.
Zaczynamy grę. Właśnie w progu dowiedzieliśmy się o zarazie szczurów, która nęka nasze królestwo.
Black magic. Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now.
Zostaliśmy wysłani do innych części całego królestwa, jakby, tak, całości, żeby się dowiedzieć odnośnie <clears throat> w innych częściach, jak to wygląda właśnie ta zaraza, czy znaleźć jakieś lekarstwo, sposób na pozbycie się tej zarazy.
Maybe. We live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. That's unusual. Well, this was important. We need help with the rat plague.
Właśnie mam ze sobą list, który przekażemy w królowej i w której jest właśnie opisane
Ho there! We're going up.
decyzja pozostałych jakby pozostałej jakby części królestwa, społeczności, nazwijmy to tak.
He's rising.
Właśnie wkraczamy
Home at last.
do jakiegoś zbiornika. Zbiornika właśnie. Dobra, ciekawe co nam przyniesie dalej gra.
The Empress will be waiting for your news, Corvo.
Właśnie zapomniałem dodać, że to led's play na ślepo, więc proszę nie spoilerować mi żadnych wydarzeń, jak mam grać. Robię to teraz i chcę się właśnie podzielić moją pasją. Moje filmiki nie będą monetyzowane, od razu mówię.
Yes, yes, the pressure was too low.
No, bo ja nie chcę na czym zarobić, to jest właśnie...
All these new machines have touched.
Oho. Zawór możemy, co mi to da?
Know what the hydraulics can do.
Aha.
We've got him here today doing a portrait.
Okej.
If there's a time to try something, it's now.
Pomost opuszczamy, no dobra. Manual Deep Water. Okej. Inżynier, masz nam coś do powiedzenia?
There he is. That voyage, sir?
Czy bardzo się uda? No nie wiem. Królowa nas oczekuje, jest bardzo zdesperowana. Kto wie, co jest napisane w liście.
Welcome back, Lord Protector.
Cześć. To idziemy do wieży Bell Tower. Masz coś nam do powiedzenia?
Her Majesty is waiting in the pavilion. Hello, sir.
Też ciebie witam. Zobaczmy, jak się prezentuje grafika. No powiem, że naprawdę ładnie się prezentuje w takim komiksowym stylu. W tym silniku. No ładnie wygląda.
Corvo, you're back!
Ale w tej grze nie chodzi głównie o grafikę, o grywalność.
Can you tell me about your trip, please? Are there any whales? Wait! Let's play hide and seek first.
Czy widziałem wieloryby?
I'll cover my eyes and you hide.
Zapewne tak.
You have time? Mother's busy talking to that nasty old spy master.
No nie wiem. No dobrze. Mam do ciebie słabość.
Okay, here we go.
No to idziemy, prowadź. To ma właśnie herb.
While you were gone, Mother seemed very sad. I think she missed you.
Królestwa. Tęskni za nami. No, to już mamy pewność, że nas coś łączy z królową. Coś więcej.
His own squad after what happened last night?
Welcome home, Lord Protector.
No, też się widzę.
Stop moving, Campbell.
Dobrze widzieć.
And you, Corvo, welcome back.
Że się jeszcze nie znam.
From wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for aid. A waste of time. My elixir will banish the plague from this city.
No, jesteś taki pewny?
Keep still a moment, High Overseer Campbell.
To czemu tego jeszcze nie zrobiłeś? Campbell.
You saw my improvements to the water lock.
Ulepszenie w śluzie?
I do my duty for the realm, but not gladly.
A, to była śluza, no właśnie. To nazywa chyba kanał bodajże. Co my tu mamy? Cydr.
What are you doing?
Wypijemy.
I need the bottle to draw the eye away from Campbell.
<laughs>
Corvo, please. I can't see him.
No, ja mu nic już nie pomoże.
I leave the worst parts of him in shadow, but still.
Okej, masz coś do powiedzenia?
It was a fool's errand, cooperation. The plague comes from inside us. We must all I cannot work with these distractions.
No, <clears throat> jesteś taki pewny, no. Śluza, jakieś ulepszenie zrobiłeś, ale ludzie, że się cofamy. Jakie ulepszenie zrobiłeś w śluzie? Hmm? No, tutaj możemy wyjść.
Fewer ships moving along the river now, with the plague and all.
Mhm. No wiadomo, statki te wszystkie szczury przetransportowały, statkami trzeba się zająć, to jest taka moja opinia.
She's waiting in the pavilion.
Taka właśnie dygresja ma, jak pracowałem jako magazynier <clears throat> w jednym z producentów tych odżywek, suplementów dla tych siłaczy, w ogóle koksów. Właśnie trzeba było właśnie uważać na te wszystkie dostawy, bo tam nieraz takie pająki były z takich egzotycznych krajów. Oj, nie chciałem tego zrobić, właśnie z egzotycznych krajów, jak mówiłem. I no, trzeba uważać, jaka cholera cię nie ugryzie. Więc to tak z ostrożnością, już tak raz miałem. Że jakieś też takie małe, no i takie małe główienko, taki mały pająk miał ugryzł. A na szczęście byli na tyle dłużsi ode mnie, to jakoś chyba było w pierwszy czy drugi dzień właśnie <clears throat> mojej pracy, ty mnie ukąsił, nie? Oni już byli po jakby wprawy mieli właśnie.
She'll see you at once.
Z takimi wydarzeniami się jakoś udało, dostałem tą surowicę, czy jak to się tam nazywa i no wszystko cacy.
Good to have you back, sir.
No ale stresa miałem jak nie wiem.
It's been good traveling with you, Corvo.
Jest to cześć.
This whole place has gone to the hounds.
Jak się nazywa? Gijow. Jak to się wymawia w ogóle? Parkówka, co jest do powiedzenia?
Hello, my lord.
Witaj, witaj. Cześć, cześć.
They're sick people, not criminals.
We've gone beyond that question, Your Majesty. They're
They're my citizens, and we will save them from the plague if we can. All of them.
O ja, przecież mieliśmy się z nią pobawić.
very well.
We will not speak of this again.
Sorki, zapomniałem.
Mother, Corvo is back.
No.
Thank you, Emily. Leave us, please.
Kawa wrócił.
As you wish, Your Majesty.
Na osobności. Ważny list. W końcu zaraza. Można jej bagatelizować w porcie, szczególnie.
Corvo, 2 days early. Full of surprises, as usual.
Nie lubisz nas, co? My cię też nie. Cesarzowa Jasmine.
It's a fair wind that brings you home to me.
Follow me, Captain. We should leave them alone.
What news have you brought?
No, podobna jesteś do swojej córki.
Everyone seems scared because of the rat plague.
Yes, of course.
I'm glad you're here.
Tak, plaga szczurów. A użyłem sobie zaraza, plaga szczurów. No. Czy to problem, jeszcze te choroby w ogóle znoszę. Daj list. Przeczytasz nam? Co tam jest napisane? Złóż raport cesarzowej. Czek.
I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad. We're at the breaking point.
Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard.
No niedobrze.
Are you okay, Mother? You seem sad.
Czyli jesteśmy, musimy liczyć sami na siebie, nikt nam nie pomoże.
Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Wait, where are the guards? Who sent them away?
Strażnicy? No.
Mother, look! What are they doing on the rooftop?
Gdzie są?
What? Emily, come here.
O, zamachowiec? Naciśnij lewy, aby zaatakować prawą ręką. Naciśnij, aby zaatakować lewą ręką, okej. Nie odwrotnie to powinno być? Okej, chyba mi się strony mylą. No dobra.
Emily!
Masz, chodzia.
Behind me!
O, masz. Sprzątam go? Chyba tak. Naciśnij albo użyj pistoletu. No i gdzie on jest? Wychodź, wychodź, gdziekolwiek jesteś.
Corvo, thank you. If you hadn't been here.
Od tego tu jestem.
No more! Not again!
O nie, jakiś mag.
Mommy! No! Get away from her!
O, nieładnie tak bić kobietę.
Oh, Mommy!
No a jeszcze zabić cesarzowa.
Corvo!
Taki koniec. Ciekawe, czy przeżyje. No raczej nie, bo tam było właśnie twórcy nam powiedzieli, że no niestety cesarzowa zginie.
Corvo, it's all coming apart.
Tak mówię w tym zapowiedzi filmiku.
Find Emily. Protect her. You're the only one. You'll know what to do, won't you? Corvo.
Odszukamy mi twoją córkę. No panowie, jak ktoś zaatakował ją.
Warned us all. Look at what he's done.
To nie ja.
Yes, he's killed the Empress.
To nie ja zabiłem. Panowie, spokojnie, wszystko wyjaśnię.
What did you do with young Lady Emily, traitor?
Ktoś ją porwał.
Her own bodyguard. Ironic. I'll see you beheaded for this, Corvo.
Strzegłem ją, jak tylko mogłem.
Take him!
No pięknie. Wyrobili nas w morderstwo, no. Byliśmy w niewłaściwym czasie, ale mogliśmy to uratować, gdyby nie ten. Czyli okej, udaliśmy się do więzienia Cold Bridge. Okej, dobra, zobaczymy, co się będzie działo dalej. 60 FPS-ów, bite. Ładnie, ładnie. Oho, jesteśmy na przesłuchaniu.
This is your final chance, Corvo. Sign the confession and let me give you the rights to put your spirit at ease.
Aaaa! Oj, zabolało. Panowie, wszystko wyjaśnimy.
That's enough for now. Get out. Let's Give the man some time to think.
Na czym tu myśleć? Wysłuchaliście mojej...
Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away, and no one will ever know the truth.
Aha, wy stoicie.
Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed, but it's for a good cause.
Za zamachem.
This country needs strong leadership now, someone to guide the weak. And that's where we come in.
Chcieliście przejąć władzę.
There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time, and someone has to take the fall.
No, niestety. No i oczywiście wybraliście nas.
Goodbye, Corvo. Guard!
Zemszczę się.
Take him back to his cell.
Zemszczę się jeszcze. Zobaczycie. Okej, budzimy się w celi.
You should eat, Corvo. This meal comes from a friend.
Posiłek od przyjaciela. Może będzie klucz czy coś? Ja stay. My zostajemy niewinni. Ale świat... A świat chce naszej śmierci, coś takiego. C skradanie. Gdzie ja weszłem? Do toalety naszej. Posiłek od przyjaciela. Anonimowa wiadomość, przeczytajmy. Kowo, to kim jesteś, nie ma teraz znaczenia. Wiedz tylko, że pokładamy w tobie wiarę. Oto klucz do twojej celi. Gdy wyjdziesz, skieruj się do więziennego pokoju przesłuchań. Weź stamtąd materiał wybuchowy i podłóż pod zewnętrzne drzwi. Gdy bomba wybuchnie, uciekaj. Ruszaj w stronę rzeki i zgub pościg w kanałach. Znajdź tam ukryty przydatny sprzęt. Jeden ze strażników więziennych zostawi broń tuż przed twoją celą. Okej. I powodzenia. Potrzebuję cię żywego w dobrym stanie przed tym, co ma nastąpić. Przyjaciel. Klucz. Ba, pozostajemy ciszej. Aha, broń, okej, dobra, weźmiemy. Co tu mamy? Monety, dycha, dwie. Aha, a to 5 jest warte, okej. A wy możemy... <coughs> Przepraszam. Podczas skradania się odgłos twoich kroków są stłumione, okej. C.
Aha, no, mając miecz w ręku, zabronienie przejęcia się rąk, okej. <clears throat> Aha, aby wyeliminować bez zabijania. Raczej bez zabijania wyeliminujemy.
It's on account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily.
So it's an occasion.
Right. A social event for the high and mighty. Come see the noble Lord Protector get his head chopped off.
They're as bad as us betting on the dogfights.
Ja będę chciał preferować styl.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crew, unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
Oj. Oj, nie udało mi się. Udało się. No chodź, no chodź. Uuu, zabij nas.
You made someone a widow, damn it.
O, pierwszy zgon, początek gry. No niedobrze. Teraz stanie punkt zapisu, sorry ludziska. W takim momencie. Ale postaram się właśnie. Tak, widzę, widzę.
How come so many people are coming to the execution tomorrow?
C. Okej, to też wiemy już.
It's on account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily.
Albo wytnę to. No, kilka sekund tylko stracicie.
So it's an occasion.
Right. A social event for the high and mighty.
No, więzienie wygląda jak więzienie.
Come see the noble Lord Protector get his head chopped off.
They're as bad as us betting on the dogfights.
Ten idzie tam.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch.
Okej.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
Seen anything scary?
Kurczę, no nie udało mi się, no.
Russian! Take it!
Watch it! Step you in the river! Fall down already!
No chodź, no chodź. No chodź. Yes. Combo. Ograb. Ograbimy cię. Dobra. Pistolet. Eliksir, okej. To mamy. Lecimy dalej, weź na okładkę, okej. Hop.
Puszka, puszka kolejna. Walki psów. Monety pozbieramy, naboje. Kolejna puszka. A my to odrozujemy, tak? Monety.
I know you're somewhere around here.
We know you're here. We'll find you. I'll find you.
You won't stay hidden for long.
Attention, the solitary wing is off limits to maintenance crew unless accompanied by an officer of the watch. Escorts to the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
I'll flush you out.
Idziemy, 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 idziemy. O, zdobyliśmy klucz. Jest dobrze, ludzie, jest dobrze.
Fucking long do I have fuck.
I know you're here.
Przejście na podwórze, okej. Kolejne monety.
I'll find you, you hagfish.
Dwa. Nie, nie dorwiesz mnie. Uda mi się.
I know you're somewhere around here.
Nie wiesz tego, nie wiesz. Gdzie ja jestem?
Attention, tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Na materiał wybuchowy, okej. Zamkniemy za sobą. Okej, tutaj raport oficera dyżurnego, raport oficera dyżurnego, przesłanie Corvo, Corvo Atton, przyjęcie cesarski obrońca zostanie poddany przesłuchaniu. Jest to sprawa najwyższej wagi. Lord Regent i Nadregent Campbell będą osobiście zadawać pytania. Wykonując ich polecenie bez wahania, trzymajcie pod kontrolą oprawcę. Jeśli Corvo umrze w jego rękach, zamiast doczekać publicznej egzekucji, której chce Lord Regent, to wasze głowy potoczy się następną. Potoczy się następną? Okej.
Przeczytaj samouczek, zobaczmy. Naciśnij J, aby otworzyć dziennik. A, mam tu cel misji, notatki, mocy i wyposażenie, ok. Wciskamy J, cel moc, materiały, ponieść materiał wybuchowy, ok. W notatkach te raporty mamy, książki, nie ma nic. Audiografy, nie mamy nic, wyposażenie 141 monet i 3 mikstury, ok. To są zasoby. Pęk kluczy. Klucze do Cejkorwa, do podwórza, ok, amunicja. 3 pociski, ulepszenia, nic nie mamy, dobra. Ok, tutaj mamy portret i bombę zegarową. To weźmiemy, tylko najpierw monety, pusta butelka nie, to nas nie interesuje. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Monety kolejne. Safe, a w sejfie oczywiście bomba z materiały wybuchowe. Ponieśliśmy je. Korytarz do sterowni. Dobra, okej ludzie. Dziękuję wam za uwagę. Już materiał trwa pół godziny. Następny odcinek pojawi się jutro. No i następnego dnia odcinki będą się pojawiać ogólnie jeden dziennie. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki, które okażą się niebawem. Cześć!